Siemaneczko, moi drodzy. U nas Norweg na podnośniku. Spytacie się, cośmy dzisiaj działali? Zobaczcie, ciekawostka. Funkiel nówka pompa wtryskowa z serwisu z A S O Audi. Nie pytajcie o cenę, bo aż przyklęknąłem. Dodatkowo nowe wtryskiwacze, sześć sztuk. Nowa, kompletna pompa z pływakami w zbiorniku. Cały układ był zdemontowany. Wszystkie węże na nowo, widzicie opaski, wszystko wyczyszczone, przedmuchane. Oczywiście nowy filtr pakujemy, zbiorniki wypłukane. Będzie na grubo, naprawdę na grubo. Składamy wszystko. Pewnie będziemy jeszcze jutro tu pracować, bo yy, no jest to bardzo, bardzo czasochłonne. Jak widzicie, wszystko rozebrane. Turbina, yy, łącznie z wydechami. Niestety, no, tyle trzeba rozebrać, cała tą instalacja, cały środek, żeby dostać się do, do, do pompy wtryskowej. Dobra, trzymajcie się, do miłego zobaczenia. Pozdrawiamy, wkrótce pełne odcinki. Cześć.